Właśnie zakończyła się konferencja I B M Put A I to Work, podczas której przedstawiciele biznesu, instytucji publicznych i politycy dyskutowali o tym, w jaki sposób wykorzystać sztuczną inteligencję w sposób optymalny i bezpieczny. Cały dzień wykładów, cały dzień konferencji, prelekcji. Byłem tutaj, rozmawiałem z tymi ludźmi i opowiem Wam, czego się dowiedziałem.
Wydarzenie odbyło się w samym centrum Warszawy. Tematyką konferencji było biznesowe wykorzystanie sztucznej inteligencji przez przedsiębiorstwa, instytucje publiczne i organizacje pozarządowe. Po początkowym okresie fascynacji generatywną sztuczną inteligencją nadszedł czas na faktyczną weryfikację jej możliwości. Wdrażanie A I w organizacjach musi być realizowane mądrze, poprzedzone odpowiednim planem i analizą potrzeb. Niestety wiele firm na siłę implementuje rozwiązania sztucznej inteligencji, licząc na przyspieszenie procesów, po czym szybko okazuje się, że nic się nie poprawiło, a pojawiły się zupełnie nowe problemy. Odrębnym wyzwaniem jest ocena zwrotu z inwestycji. Przedsiębiorstwa hurra optymistycznie wdrażają rozwiązania Gen A I, które inwestują ogromne środki finansowe, a potem albo nie potrafią wyliczyć zwrotu z inwestycji, albo boleśnie przekonują się, że wydane pieniądze w ogóle się nie zwróciły. Bardzo ważne jest, by dobrze poznać faktyczne możliwości i ograniczenia generatywnej sztucznej inteligencji i przede wszystkim implementować ją w takich obszarach, które faktycznie da się zautomatyzować dzięki A I. Dlatego szukając optymalnych rozwiązań, najlepiej jest zasięgnąć wiedzy od ekspertów i doświadczonych praktyków. I B M Put A I to Work to konferencja, która w jednym miejscu zgromadziła ich kilkuset. To przedstawiciele I B M, klienci i partnerzy handlowi. W spotkaniu wzięli udział zarówno przedstawiciele świata biznesu i nauki, entuzjaści nowych technologii, liderzy opinii i politycy. Tegoroczna edycja konferencji została podzielona na trzy ścieżki tematyczne: A I Value Creation, A I Productivity with Agentic A I and Data Platform oraz Optimize Technology for and with A I. Biorący udział w wydarzeniu mogli uczestniczyć w kilkudziesięciu wykładach i panelach dyskusyjnych, podczas których prelegenci opowiadali o roli i znaczeniu sztucznej inteligencji w biznesie, a także obszarach jej optymalnego i odpowiedzialnego wykorzystania. Podkreślono między innymi, że to działy operacyjne firmy, a nie działy techniczne powinny decydować o kształcie i formie implementowanych rozwiązań. Ale sztuczna inteligencja nie była jedyną gwiazdą całego wydarzenia. W trakcie specjalnej konferencji zorganizowanej dla mediów branżowych eksperci I B M zaktualizowali uczestników o wiedzę na temat obecnego statusu komputerów kwantowych. I B M deklaruje, że już za dwa trzy lata komputery kwantowe tej firmy przestaną popełniać błędy, a to oznacza, że będzie je można bezpiecznie wykorzystać w biznesie. Komputery kwantowe nie tylko pozwolą na rozwiązywanie problemów, z którymi nie Radziłyby sobie komputery tradycyjne, ale wprowadzają też nowe zagrożenia, chociażby w zakresie deszyfrowania informacji. Tradycyjne hasła internetowe, których złamanie zwykłym komputerom zajęłoby tysiące lat, są odgadywane przez komputery kwantowe w kilka sekund. Dlatego oprócz ekscytacji sztuczną inteligencją powinniśmy się też skupić na przygotowaniu do tak zwanej ery postkwantowej. Konferencja I B M Put A I to Work zakończyła się dwoma ciekawymi panelami dyskusyjnymi. W pierwszym udział wzięli politycy i urzędnicy państwowi, między innymi Michał Boni, Waldemar Pawlak i Krzysztof Schubert, którzy zgodzili się co do istotnej roli A I w biznesie i podkreślili, jak ważna jest także dla polskich organizacji. W drugim panelu Klara Kowalczyk, czternastoletnia kartingowa wicemistrzyni Polski, opowiadała o wpływie generatywnej sztucznej inteligencji na sport. W trakcie konferencji udało mi się przeprowadzić kilka rozmów jeden na jeden z premierem Waldemarem Pawlakiem, Alessandro Curioni, wiceprezesem I B M na Europę i Afrykę, oraz wyjątkowo ciekawą dyskusję z Piotrem Biskupskim na temat komputerów kwantowych i roli generatywnej sztucznej inteligencji w obszarze cyberbezpieczeństwa. Zachęcam do subskrypcji kanału ITbiznes, bo niebawem ukażą się tu zapisy wszystkich tych rozmów. A tymczasem do zobaczenia na konferencji I B M Put A I to Work w przyszłym roku.